Kolor czerwony tak niezwykły jest. O, to Bronwyn!
Och, pewnie myśli, że go pozdrawiam. Muszę dać mu znać, że mam kłopoty. Że też dziś nie wzięłam komórki.
Kolor czerwony!
Czerwony? Mam pomysł! Na pomoc! Na pomoc!
Kolor czerwony. O. To czerwony. Coś jest nie tak.
Och, może strażak sam zrozumiał?
Mamo! Gryzak ucieka!
Nie odbiera. To może lepiej zadzwonię do remizy.
O, nie! Bronwyn ma kłopot. Wezwę pogotowie górskie.
Jasne, stary. Znaczy, tak jest. Znajdę ich.
Gryzak? Jak się tu dostałeś? Gryzak! Wracaj!
Nie mogę tu lądować! Zaraz do was wrócę!
Sam!
Potrzebujecie jakiejś pomocy? Co się stało?
Moja noga!
Wezwę Helen Flood. Czy wszyscy dziś postanowili nie odbierać telefonów?
Hej! Przyprowadził mnie.
Gryzak! Jaki mądry pies!
O, wszystko będzie dobrze, ale musimy cię zabrać do szpitala na prześwietlenie.
Tom, będziemy potrzebowali noszy.
Już się robi.
Strażak sam będzie cię pilnował. Zobaczymy się w szpitalu.
Górę, Tom!
Oby tylko wszystko się udało. Dolly bardzo na nas liczy.
Spokojnie, jest w dobrych rękach.
Norman Price nie wrócił do domu na obiad. Ukrywa się gdzieś w miasteczku.
Niech się tym zajmie Tom Thomas. Widzi całe miasto z helikoptera.
O, świetny pomysł! A my będziemy mogli przeprowadzić ćwiczenia zgodnie z harmonogramem.
Dobra, Mandy, to gdzie jeszcze nie szukaliście?
Została tylko remiza, ale tam przecież by się nie schował.
Lepiej to jednak sprawdzić.
Małomówna jesteś. Słychać helikopter Toma. Ciekawe, co się mogło stać. Chyba gdzieś się pali. Wyraźnie czuję dym.
Melduję, że ogień rozpalony i możemy rozpocząć ćwiczenia.
Doskonale. No to czas na syrenę.
Dobra, do roboty.
Pożar w wieży treningowej. Na najwyższym piętrze znajduje się jedna osoba. Oba wozy do akcji. Powodzenia, drużyno!
Spokojnie, Dolly! Zaraz cię uratujemy!
Przelecę jeszcze nad plażą.
Czekaj! O nie! Widzisz, tam na wieży! To Norman!
Ratunku!
Tom Thomas do załogi Jupitera. Sam spójrz na wieżę!
To Norman Price! Co on tam robi?
Pomocy!
Elvis, gaś płomienie! Penny, stabilizuj Jupitera i podnoś wysięgnik.
Nie martw się, Norman! Sam zaraz cię uratuję! O! O! A nie mówiłam? Wiedziałam, że coś mu grozi!
Szybko Sam! Zabierz mnie stąd! O! Moje ciastka!
Organizujemy akcję ratunkową. Jeśli radar powącha ubranie, to może podejmie trop.
Musimy się udać w góry Pontypandy jak najszybciej. Przepraszam, Tom. Próbuję sobie przypomnieć, ale jakoś nie mogę. O, to chyba jest Helen.
Masz radar. Znajdź Helen.
Góry Pontypandy są w drugą stronę.
Wiem, dokąd on nas prowadzi.
To nie moja wina.
<laughs> Cześć, Radar, co tu robisz? <laughs>
Szukamy Penny i twojej mamy.
Radar podjął trop z bluzy twojej mamy i przyprowadził nas tutaj.
To nie jest bluza, ale dres i to mój. Jak mogłeś, tato, dać Radarowi złe ubranie do powąchania?
Przepraszam, zapomniałem, które jest czyje.
To jest z pewnością mamy.
Zaraz! Już pamiętam! Pamiętam, co Helen powiedziała. Mówiła o studziennym traku i wąskim wzgórzu.
Chodź, Radar, poszukaj ich.
Tu jesteśmy!
Helen?
O, mamo!
Nic ci nie jest, Penny?
Jest w porządku, dzięki Helen.
O, cieszę się, że pamiętałeś o ratownikach, Mike.
Jasne, że tak. Pamiętałem nawet, dokąd się wybrałaś. W końcu.
Na wycieczki będę chodziła z pielęgniarką. Helen opatrzyła moją kostkę błyskawicznie.
Aha, to tak to robicie. <laughs>
Co? Co zrobiłam? To?
<laughs> To był mój mały sekret.
Dlaczego tego nie zauważyłem?
Co takiego? O nie! Las się pali! Sara i James Jones zaginęli. Piorun trafił w drzewo, w lesie wybuchł pożar. Zaginęła dwójka dzieci.
Zabierzmy radara. Pomoże nam ich szukać.
Nie sądzę, żeby nam się przydał. Jest za nerwowy.
Dajmy mu chociaż szansę. Spróbujmy.
Wezwałem też Toma. Będzie gasił pożar z helikoptera.
Wskakuj, piesku. Dasz radę. Ech, brawo!
Biegniemy w złym kierunku! Kompletnie nie poznaję tego lasu!
To ja tu prowadzę. Lepiej znam się na stronach świata.
Nieważne, kto tu prowadzi, kto się zna na czym lepiej! Zgubiliśmy się!
No, masz rację. To jak my teraz wrócimy do domu?
Wiem! Poszukamy znaków, które widzieliśmy, gdy szliśmy w tę stronę. Na przykład tej wielkiej skały.
Ech. Bronwyn, masz coś, co należy do bliźniaków? Żeby radar mógł znaleźć trop.
Tak, mam ich kurtki.
Trzymaj, piesku, i wąchaj dokładnie. Radar, jesteś nam potrzebny. Musimy znaleźć Jamesa i Sarę. Dobry piesek.
Patrzcie, helikopter! Tom!
Jest! To ta wielka skała! Byliśmy tu dzisiaj!
O, a tam jest studnia! Idziemy w dobrym kierunku!
Słyszę szczekanie! O, Sam! Sam!
James! Norman! Wyjdźcie! Musimy już wracać, bo nas Przepływ uwięzi! Potrzebna nam pomoc! Może ktoś zobaczy mnie ze skał?
Wiedziałem, że nie ma dinozaura.
Jest, ale dobrze się ukrywa. To wszystko. James!
Co?
Woda! To pułapka!
Tak, widziałem je kilka godzin temu. Chyba poszły w kierunku plaży.
Tak, ale nie wróciły. Zaczął się przypływ. Wezwę chyba strażaka Sama.
O, James, Sara, Norman zaginęli.
No nie.
James, Sara i Norman gdzieś zaginęli. Widziano ich ostatnio na plaży.
Wezwijmy pogotowie górskie. Tom poszuka ich z powietrza, ja z Penny poszukamy z wody.
Słuchaj Sam, widzę tu Sarę, jest 500 metrów od północnej zatoki klifów.
Dzięki, Tom, też ją widzimy. Spokojnie, Saro. Mam cię. Gdzie jest Norman i James?
Weszli do jaskini! Nie wiem, czy uda im się wyjść!
Wejście do jaskini jest pod wodą.
Na pomoc! Ratunku! James, patrz! Coś tutaj do nas podpływa. O, to jakiś morski potwór!
Ale Norman, nie ma czegoś takiego jak Penny!
Witajcie, chłopcy!
Norman, wracaj! To Penny!
Wiedziałem to.
Nie bójcie się, jesteście bezpieczni. Uratuję cię.
Ale co ze mną?
Zaraz tu wrócę, Norman. Trzymaj się mnie, James.
Ale jest zimno.
Nie przejmuj się, James. Przypływ już się cofa. Woda powoli opada.
A nie mówiłem, że będę potrzebny?
O, Elvis, co ty robisz?
Sprawdzam, jak działa mój nowy mop, Penny. I chciałbym cię zapewnić, że wiele się nauczyłem i nie będzie już więcej żadnych wypadków.
Nie, ale będą ślady butów.
Dlaczego to sprzątanie jest takie skomplikowane?
Muszę zamówić nowy pas do twojej pralki. Przeładowała się.
Ale to nie ja, to Norman. Rozumiesz już, dlaczego nie proszę go o pomoc.
<laughs> Aha, na razie, Delis. Witam.
Cześć, Mike.
Norman?
Ach, co znowu? Zrobiłem pranie.
I przy okazji zepsułeś pralkę. Uch, a teraz grzecznie poproś Majka o to, żeby wyprać swoje ubrania w jego pralce.
Ale...
Miłej zabawy, Norman. Ciekawe, czy Sara i James pojeżdżą na desce.
Wiesz co, Norman? Nie przepadam za domowymi robotami, ale jak już się za coś zabierasz, to musisz to robić porządnie. Nie!
Wezwijmy strażaka Sama!
Wybuchł pożar w domu Floodów.
Och, nie! Dlaczego pożary zdarzają się zawsze w najmniej odpowiednich momentach?
Pożar w domu Floodów, Sam! Niech Penny wsiada do Wenus!
Odsuń się od domu, Mike! Zrób nam miejsce! Elvis, natychmiast wyłącz prąd!
Tak jest, Sam!
No już!
O, moja ręka!
Zaczynam wątpić, czy radar w ogóle wie, dokąd biegnie.
<laughs> Może jest tylko głodny. No, bo ja jestem.
Tata mógł mieć rację. Radar to nie jest pies ratowniczy. Chodźmy. Zabierzmy go z powrotem do remizy. Cicho bądź, głuptasie.
Czekaj, Mandy! Chyba coś słyszałem.
Wydaje ci się. To furgonetka taty.
Au! Pomocy!
Tato! Tato! Co się stało?
Au!
Potrzebny nam strażak sam.
Mike Flat miał wypadek? Jest uwięziony w piwnicy kawiarni? Mamy wypadek w kawiarni! Przygnieciona osoba!
Wezwijmy siostrę Flot. Możemy potrzebować medyka.
Dobrze, Sam.
Nie przejmuj się, Mike. Zaraz cię wyciągniemy.
Uważaj, Sam! Nie ruszaj go! Może mieć uszkodzony kręgosłup. Musimy go unieruchomić.
Mam wózek do wnoszenia po schodach, Sam.
I co mam z nim zrobić, Elvis? Tutaj już nie ma żadnych schodów. Przynieś mi noszę.
Tak, noszę.
Tylko spokojnie.
Ale co jest ważniejsze? Tygrys czy jakaś tam taśma?
Tygrys! Tato! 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 Tato!
Wracaj, Mandy, ale już!
Ale...
Rób co każę, to niebezpieczne!
Uciekaj, Saro!
O nie! Moje narzędzia! Moje piękne narzędzia!
Dzwonię po straż pożarną.
Pożar w domu Fladów. Niech to. Przyjęcie z fajerwerkami.
<laughs> O rety! Znowu? <laughs>
To pożar u Fladów. Coś się musiało stać z fajerwerkami.
Elvis i Sam, bierzcie Jupitera, ja będę koordynował akcję.
Chciałabym wiedzieć, gdzie jest tygrys.
Może się teraz ukrywać w warsztacie.
Nie chcę tego słyszeć, Norman!
Sam! Sam! Boję się, że tygrys może być gdzieś w warsztacie taty.
Znowu? Zaraz to sprawdzę. Nie ma po nim śladu. Nie było go tu, jestem pewien.
Świetna robota, Sam.
Wspaniale!
Dzięki, wujku.
O, jakie to szczęście! Chodźmy już do domu. Sprawdzimy, czy tygrys wrócił.
Podrzucę cię!
Ale jeszcze nie widzieliśmy wszystkich fajerwerków.
Myślę, że mamy dość fajerwerków na dzisiaj.
Zgadzam się. Następnym razem znajdziemy lepsze miejsce. Bezpieczniejsze.
Tak wielkiego ognia nie mieliśmy tu od dawna.
Od tak dawna, że już zapomniałem, jak się gasi.
<laughs> Co to był za dźwięk? Słyszałeś to, Elvis? To ci dopiero. Tu jest tygrys.
O, jaki on śliczny.
Ej, ej, ej! Sio! Uciekaj!
O, Charlie! Próbowałam go tu zwabić.
No tak, jasne.
Czy to ty hałasujesz na dole, Norman?
To nie ja!
O! To Wilk!
Mamo!
Nic się nie bój, Norman! Wezwę strażaka sama! Norman! Zejdź po telefon!
Nie mogę, mamo! On mnie pożre!
O, więc włącz alarm pożarowy! Nie ma pożaru, ale to ważna sprawa! Zbij szybkę!
Ale jak, mamo? To za daleko!
Wymyśl coś! Rzuć czymś w szybkę!
Gdybym tylko miał tu swoją piłkę, to...
Więc ją weź! Położyłam ją za ladą!
Dobra, postaram się, ale mam tylko jeden strzał.
O, to znowu wezwanie do sklepu Dilys Price. To pewnie kolejny fałszywy alarm.
Ten Norman Price już przesadza.
Mamo, Sam już tu nie przyjedzie. Pomyśli, że znowu tylko udaje. Zostanę pożarty jak ten chłopiec z jego opowieści.
A ja z tobą!
Przepraszam, mamo, to moja wina. To ja włączyłem alarm. Ja tylko chciałem swoją piłkę.
O, Norman!
O! O! To Sam! To Sam!
Uważaj! Spadniemy!
Normanie Price, tego już za wiele. Co wy tam robicie?
O, uciekamy przed wilkiem! Spójrz, jest tam za ladą!
Serio, już nie udajemy!
To nie żaden wilk, to lis.
I chyba coś mu się stało. Biedny maluch.
Musimy go stąd zabrać.
O, Sam! Tak się bałem! Myślałem, że już nie przyjedziesz.
Norman, zawsze odpowiadamy na wszystkie wezwania, nawet gdy mogą być fałszywe. Nie martw się, nie zrobię ci krzywdy.
O, tak mi przykro, Mike. Zaraz wrócę. Oficer Steele rozbił sobie nos. Na pewno będziecie się dobrze bawić.
O, nareszcie!
Świetnie. Teraz przetestujemy alarm dymowy. Ach, proszę bardzo, Dilys. Deszcz przestał padać. Jest coraz lepiej.
Hurra! Możemy zacząć przyjęcie i wreszcie zaśpiewać piosenkę.
Nie jest złamany? Jesteś pewna?
Całkowicie, to stłuczenie. Uf, cieszę się, że jest już prąd. Wolałabym, żeby Mike nie musiał działać w ciemności.
Zgadzam się z tobą, Helen. Mało kto potrafi zachować zimną krew w ciemności.
Kiełbaski są już gotowe!
O, jest już Helen.
Mama! O, wspaniale! Przyjechałam w samą porę. Nic dzisiaj nie musiałam robić.
Taki właśnie był plan! O, serwetki!
Przyniosę.
Nie, ty dziś nie będziesz nic robić, pamiętasz? O! Ratunku! Pożar! Ratunku! Helen, teraz coś zrób!
Dzwoń po strażaka Sama.
O, wybuchł jakiś pożar w domu Fladów.
O nie! To na pewno ma związek z odcięciem prądu.
Wróciłem.
Nie na długo, Sam. Idziemy.
Dobrze, nikogo nie ma w środku, tak?
Tak, wszyscy byli na zewnątrz.
Świetnie. Penny, przynieś zestawy oddechowe.
Jasne, Sam.
Odetnij prąd głównym wyłącznikiem, Penny.
Wyłączone!